Dzisiaj mamy trochę szczęścia, bo kręcą w tym momencie kolejny odcinek Ojca Mateusza. Może uda nam się coś zobaczyć, podejrzeć z kulis nagrywania tego serialu. Cześć moi drodzy, z tej strony Paweł Dzisiaj jesteśmy w mieście królewskim położonym na siedmiu wzgórzach nad Wisłą.
I Galina.
Jest to miasto portowe, a jesteśmy w Sandomierzu. Sandomierz to miasto położone we wschodniej części województwa świętokrzyskiego. Jest to miasto królewskie, ulokowane nad Wisłą na siedmiu wzgórzach, podobnie jak Rzym. Pierwsze wzmianki o Sandomierzu pojawiają się w dwunastym wieku w kronikach Galla Anonima. Gall Anonim już przed tysiąc sto trzynastym rokiem zaliczył Sandomierz do głównych grodów kraju, obok Krakowa i Wrocławia. Miasto szybko rozwijało się, ponieważ leżało na głównym szlaku handlowym, który łączył zachodnią część Europy z Rusią. W dwunastym wieku istniały tu już cztery kościoły. Sandomierz był wielokrotnie niszczony przez najeźdźców, między innymi Tatarów i Szwedów, oraz przez pożary. Pierwszy punkt naszej dzisiejszej wyprawy to gotycka brama miejska, zbudowana przez Kazimierza Wielkiego i zwana Bramą Opatowską. Obecnie liczba ludności wynosi około dwudziestu czterech tysięcy mieszkańców. Miasto jest niezwykle bogate w ślady historii i zabytki. Proszę Państwa, my już schodzimy z wieży widokowej, która się znajduje na Bramie Opatowskiej i teraz ulicą Opatowską, czyli deptakiem, dojdziemy do naszego drugiego punktu. Brama Opatowska to największa brama miejska zamykana żelazną kratą. W murach obronnych miasta były cztery bramy, ale zachowała się tylko ta jedna. Tutaj na sandomierskim deptaku znajdują się wszelkiego rodzaju sklepy spożywcze, restauracje, cukiernie.
Dochodzimy nim do sandomierskiego rynku. I akurat dzisiaj mamy trochę szczęścia, bo kręcą w tym momencie kolejny odcinek Ojca Mateusza. Może uda nam się coś zobaczyć, podejrzeć z kulis nagrywania tego serialu. Chociaż to nie jest główna rzecz, jaka nas tu interesuje. Także sandomierski rynek dzisiaj mamy zajęty przez ekipę filmową. Nie planowaliśmy tego, nie jest to żadna z naszych atrakcji zawierającej się w Złotej Piątce. Do nich idziemy za chwilę, ale przy okazji podejrzeliśmy, jak wygląda praca na planie Ojca Mateusza. Drugim ważnym miejscem w Sandomierzu jest ratusz, którego nie możecie ominąć. Pierwotnie była to wieża ośmiokątna wybudowana w czternastym wieku, a później dobudowano do niego część prostokątną. Na wieży widoczny jest orzeł z czasów Księstwa Warszawskiego. W podziemiach odkryto piwnice, które służyły jako więzienie i miejsce tortur dla osadzonych. Budynek ratusza wielokrotnie ulegał pożarom. Jest to jeden z najpiękniejszych ratuszy renesansowych w Polsce. Na średniowiecznym sandomierskim rynku znajduje się zabytkowa studnia. Kotwica przypominająca, że Sandomierz to miasto portowe oraz trzydzieści zabytkowych kamienic. Następnym ważnym punktem w Sandomierzu jest gotycka bazylika katedralna, wybudowana w czternastym wieku. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym roku przez Kazimierza Wielkiego jako żal i zmazanie winy za utopienie wikariusza krakowskiego. Wcześniej w tym miejscu stała kolegiata romańska. Została ona zniszczona przez Tatarów w trzynastym wieku i Litwinów w tysiąc trzysta czterdziestym dziewiątym roku.
Jest to świątynia gotycka z niezwykle bogatym wyposażeniem z piętnastego, szesnastego i siedemnastego wieku. Są tu bardzo cenne freski bizantyjsko-ruskie z czternastego wieku ufundowane przez Władysława Jagiełłę, który bardzo często tu przebywał. Freski te to jedne z czterech, które zachowały się w Polsce. W nawach znajduje się szesnaście obrazów, które tworzą tak zwane kalendarium. Obrazy pod chórem przedstawiają męczeństwo Sandomierzan w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku, męczeństwo Dominikanów w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku, rytualny mord żydowski, wysadzenie zamku przez Szwedów w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku. Przy bazylice znajduje się dzwonnica z osiemnastego wieku.
Wracamy w okolice rynku, będziemy szukać jakiejś restauracji, w której zjemy coś smacznego, bo jak człowiek głodny, to i ta robota, to kręcenie nie idzie. <laughs> Także trzeba coś przekąsić i będziemy kontynuować. Dzień dobry. Proszę Państwa, my już pojedliśmy w restauracji Kasztelanka, która się mieści na sandomierskim rynku. Dużo, smacznie i nie tanio, <laughs> ale można było się tego spodziewać z uwagi na lokalizację tego miejsca.
Czwartym ważnym miejscem, którego nie można nie zobaczyć, będąc w Sandomierzu, jest Zamek Królewski. Zamek Królewski został wzniesiony w czternastym wieku przez Kazimierza Wielkiego. Jest ulokowany na wzgórzu. Był wielokrotnie niszczony i odbudowywany. Od szesnastego wieku była to rezydencja królewska. Wcześniej, w dziesiątym wieku, była tu warownia i gród. Od jedenastego wieku gród ten stał się rezydencją książęcą. Gród był otoczony wałem, zasiekami zbudowanymi z pali oraz fosą.
W tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku Zamek Królewski został wysadzony w powietrze przez Szwedów. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, był to okres zaborów, Austriacy przeznaczyli zamek na sąd i więzienie. Więzienie zostało zlikwidowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Na dziedzińcu zamku zachowała się stara studnia.
Wracając do tematyki serialowej, zaraz nieopodal zamku w Sandomierzu znajduje się dworek ojca Mateusza. To jest miejsce, yy, które znacie z serialu, gdzie tam Mateusz z tą swoją gosposią siedzą na werandzie. Tak mi się coś kojarzy, bo ja tego serialu, szczerze mówiąc, nie oglądam. Odbiłem na chwilę od reszty ekipy po to, żeby wam zrobić jakieś ładne zdjęcie na miniaturkę. A prawdopodobnie będzie to to. Miejsce, w którym się znajdujemy, to romański kościół świętego Jakuba, który ma około osiemset lat.
Kościół Świętego Jakuba to drugi pod względem chronologii klasztor dominikański w Polsce. Jeden z najstarszych kościołów w Polsce, który został wybudowany z cegły. Jest to świątynia romańska wybudowana na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Fundatorką tego kościoła była księżniczka Adelajda. Przy kościele znajduje się dzwonnica z najstarszym dzwonem kościelnym w Polsce. Naprzeciw kościoła widoczne jest zejście do wąwozu lessowego Świętego Jacka. Obok kościoła znajduje się winnica dominikańska. Tradycja uprawiania winorośli i produkcji wina sięga tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku.
I na miejscu księża produkują winko. Ciekawostką jest to, że do tego kościoła prowadzi portal z trzynastego wieku nazwany Bramą Niebios. Tutaj za mną jest kolejna z ciekawych atrakcji sandomierskich, tak zwane ucho igielne, a inaczej brama dominikańska.
Furta dominikańska ułatwiała kontakt dominikanom, którzy mieszkali w dwóch klasztorach. Jeden z klasztorów bowiem znajdował się wewnątrz murów obronnych, a drugi poza murami miasta. Z furty korzystali też inni ludzie. Umożliwiała ona na przykład ucieczkę lub ukrycie się w murach miasta, kiedy bramy były już zamknięte.
Jak widać, zrobiło się już szarawo, także wracamy do samochodu. Dwa miejsca, takie jeszcze dosyć ważne, w których nie byliśmy, to wystawa poświęcona serialowi Ojciec Mateusz. A drugie miejsce, gdzie nie byliśmy, no to jest podziemna trasa turystyczna, którą też podobno tutaj warto odwiedzić. Będziecie, zobaczcie i pokażcie na własnych filmach. Pokazaliśmy Wam sandomierską złotą piątkę, naszym zdaniem miejsc, które warto odwiedzić. I co możemy Wam zaproponować? Przyjedźcie do Sandomierza, zobaczcie to sami. Siemanko, do następnego razu.
Cześć.
Cześć!